Witamy w naszym studiu Wojtka Zagórskiego.
Witam.
Wojtek jest przedstawicielem marki Atomic i opowie nam dzisiaj trochę o nartach dla dzieci. Powiedz nam, jak najlepiej dobrać narty juniorskie dla dzieciaków, które dopiero zaczynają swoją przygodę na stoku.
E, powiem tak, no ja sam jestem rodzicem, więc e, też przez to przechodziłem i wiem, że dzieci wybierają <laughs> przede wszystkim e, wzrokiem, tak, czyli gdzieś ta kolorystyka musi na pewno się podobać, no bo przy takim całodziennym, powiedzmy, użytkowaniu nart dzieci e, też często no, muszą przede wszystkim mieć fun, muszą mieć fun na stoku, więc warto, e, warto też dzieci przede wszystkim posłuchać. Natomiast tak od strony technicznej to Atomic daje bardzo fajne rozwiązania w postaci właśnie takiej technologii Bend-X, czyli to jest takie wyżłobienie, które znajduje się w środkowej części narty, który ułatwia dzieciom wprowadzenie narty w skręt. Ponieważ dzieci często są bardzo lekkie, no i potrzebują trochę siły, żeby tą nartę dociążyć. Jeżeli nartę dziecko dociąży, wtedy łatwiej skręca. Jeżeli mamy ten flex zone w tej części narty, właśnie ten technologia Bend-X pozwala przy po prostu mniejszym wysiłku wprowadzenie narty w skręt, dzięki czemu no, to narciarstwo dla dzieci jest łatwiejsze i przyjemniejsze. Ważne jest też, żeby zwrócić na pewno uwagę na, na wagę narty. Atomic ma bardzo lekki rdzeń w nartach dziecięcych, właśnie Densolite Core. No i też w połączeniu z lekkim bardzo wiązaniem daje nam fajny zestaw. Dodatkowo wszystkie narty przed opuszczeniem fabryki przechodzą jeszcze serwis, dzięki czemu te narty już są praktycznie, wyciągamy je z folii i są gotowe od razu do jazdy. To też jest istotne, żeby to dziecko nie męczyło się na stoku, tylko ta narta miała odpowiedni poślizg i wtedy też ta nauka jazdy jest zdecydowanie przyjemniejsza, łatwiejsza. I to też taka moja rekomendacja, żeby gdzieś dbać o konserwację tych nart, czyli o odpowiednie smarowanie, serwis, bo to wpływa na pewno na, ułatwia po prostu jazdę dziecku. Więc to jest istotne.
A powiedz naszym widzom, jak kupujemy narty dla dzieci, na jak długo one starczą? Czy to jest jeden sezon, dwa, czy może nawet trzy sezony może dzieciak pojeździć na tych samych nartach? Bo to jest dość istotne, istotna kwestia przy wyborze nart.
Tak, zgadza się. No, wiadomo, że dzieci szybko rosną i powiem szczerze, no, z własnego doświadczenia wiem, że zdarzało się tak, że dwa sezony na jednej narcie dziecko jest w stanie jeździć. Ale tak jak mówię, no, jeżeli zakupimy takie narty, jest mała różnica pomiędzy nartami używanymi a nartą nową na rynku. Różnica mam na, mam na myśli cenowa. Więc akurat tutaj ja bym rekomendował raczej kupowanie nowych nart. Jeżeli narty po jednym sezonie, dwóch sezonach są już powiedzmy w jakimś tam stopniu użyte, zużyte, tak naprawdę niewiele tracą na wartości, można je odsprzedać, no i kupić po prostu nowe.
Mhm. Coś nowego.
Dokładnie.
Okej, dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.